Castrol Elixion Low S A P S to najnowsze odkrycie płynnej technologii Castrol, opracowane po to, aby chronić Twój silnik przed zużyciem. trzy tysiące godzin opracowywania receptury, dwa i pół tysiąca godzin testów silnikowych połączonych z oceną sześćdziesięciu dziewięciu różnych parametrów pozwoliło inżynierom i naukowcom uzyskać atest O E M, a także dowieść wyższości oleju Castrol Elixion nad innymi produktami konkurencji. Castrol Elixion to siedem kluczowych korzyści dla silnika. Korzyść pierwsza. Oszczędność paliwa. Inżynierowie Castrol opracowali nową, unikatową technologię Low Friction Technology, która pozwala udowodnić, że zmniejszenie zużycia paliwa w samochodach ciężarowych jest możliwe. Trudne testy prowadzone na różnych samochodach ciężarowych pracujących w zmiennych warunkach jazdy dowiodły, że Castrol Elixion obniża zużycie paliwa do czterech procent, co znacząco obniża koszty eksploatacji. Ale Castrol Elixion to coś więcej niż tylko oszczędność paliwa. Korzyść druga. Ochrona przed zużyciem silnika. Technologia Clean Performance oleju Castrol zapewnia ochronę silnika przez cały okres użytkowania. Intensywnie działające molekuły zabezpieczają cały silnik. Szereg prób i testów przemysłowych udowodnił, że olej Castrol chroni kluczowe części silnika, takie jak wał rozrządu i popychacze, znacznie lepiej niż olej pięć W trzydzieści produkcji naszego konkurenta, a tym samym nawet przewyższa wymogi stawiane przez O E M i A C E A. Korzyść trzecia. Trwałość silnika. Udowodniono też, że Castrol Elixion przewyższa wymogi A C E A i producentów w zakresie trwałości silnika. Przewyższa normę czystości o siedemdziesiąt procent oraz zatrzymuje w zawiesinie prawie dwa kilogramy sadzy po trzystu godzinach pracy silnika, co wydłuża okres eksploatacji samochodów ciężarowych. Korzyść czwarta. Redukcja emisji spalin. Nowoczesne silniki wysokoprężne mogą być wyposażone w filtr cząsteczek stałych P D F, zapobiegający wydostawaniu się do atmosfery szkodliwych cząstek w gazach wydechowych. Ale z czasem popiół powstały z niektórych domieszek smarujących może zablokować filtr P D F. Castrol Elixion dowiódł, że dzięki technologii Clean Performance Technology wytwarza znacznie mniej osadów popiołu, co sprawia, że filtr P D F pozostaje czysty i nie wymaga częstej i kosztownej wymiany. Korzyść piąta. Niższe zużycie oleju. Niektóre oleje o niskim współczynniku lepkości szybko ulegają zużyciu. Formuła Castrol Elixion została opracowana specjalnie po to, aby to zużycie obniżyć. W standardowych testach pokonaliśmy o imponujące dziesięć procent olej stanowiący miarę dla przemysłu.
Korzyść szósta. Przepływ oleju w niskiej temperaturze. Poddaliśmy Castrol Elixion działaniu ekstremalnie niskich temperatur i porównaliśmy jego płynność z syntetycznymi olejami konkurencji. Przy temperaturze minus czterdziestu trzech stopni, podczas gdy oleje konkurencji gęstnieją, Castrol Elixion zachowuje swoją płynność. Te właściwości sprawiają, że w niskich temperaturach nasz olej jest niezawodny. Szybko i bez trudu dociera do najważniejszych części silnika. Korzyść siódma. Lepsze osiągi silnika. Poddaliśmy Castrol Elixion najcięższym testom na przyspieszenie. Mierzyliśmy przyspieszenie dwóch identycznych ciężarówek na dystansie czterystu metrów aż dwadzieścia razy. Ciężarówka z olejem Castrol Elixion wygrywała za każdym razem i to znacznie. Ale chcieliśmy sprawdzić nasz olej w jeszcze trudniejszej próbie. Napełniliśmy wyścigową ciężarówkę M A N olejem Castrol Elixion i wystawiliśmy ją przeciwko Porsche dziewięćset jedenaście. Wynik był niesłychany. Ciężarówka wygrywała z samochodem marki Porsche prawie o całą długość i to za każdym razem. Sprawdzian w wyścigu. W ekstremalnych warunkach wyścigu wszystko musi działać bez zarzutu. Castrol Elixion ze swoją technologią Low Friction pozwala silnikowi ciężarówki na większy wysiłek, chroniąc jego ruchome części i nie tracąc przy tym wydajności. To dlatego nasz olej trafił do europejskich wyścigów ciężarówek i został wybrany przez zespół wyścigowy Allgäuer. Castrol Elixion Low S A P S to najnowsza technologia smarowania, idealna dla nowych technologii silników Euro cztery i pięć. Castrol Elixion dowiódł, że jest najlepszym olejem dla silnika ciężarówki, autobusu czy autokaru, zapewniając lepsze osiągi tam, gdzie to się liczy najbardziej. Na drodze. Castrol Elixion. Najwyższe parametry silnika i skuteczna ochrona w każdych warunkach pracy.